5 minut po godzinie 8.
Urlop planujemy zwykle od końca poprzedniego urlopu, czyli tak naprawdę cały rok i musimy robić wszystko, żeby ten urlop, rozpoczynające się wakacje były przede wszystkim bezpieczne i żebyśmy, tak jak wyjechaliśmy, żebyśmy w tym samym składzie zawsze wracali z powrotem. Dlatego właśnie o bezpieczeństwie porozmawiamy teraz z naszym gościem w studiu, Magdalena Wierzcholska, ratownik wodny oraz koordynator kąpielisk w Mechelinkach i Rewie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Pani Magdaleno, powoli się sezon rozpoczyna. Właściwie już się rozpoczął, czy jeszcze nie? Jak to wygląda na kąpieliskach?
Tak, sezon już się rozpoczął, na niektórych już trwa. Na większości ruszy jutro, a na niektórych od 1 lipca, przy czym u nas w Rewie i w Mechelinkach ruszamy właśnie od 1 lipca.
Od 1 lipca.
Od 1 lipca w Pucku plażowicze mogą się już kąpać bezpiecznie, zaznaczam, bezpiecznie, od jutra.
No właśnie, to zacznijmy od tego bezpieczeństwa dzieci, czyli od tego, jak dbać o to, żeby nam się nie zgubiły. Przede wszystkim pierwsze pytanie, czy często giną nam dzieci na plaży i jakie najczęściej są przyczyny takich sytuacji? Czy jest jakiś powtarzający się schemat zachowania dzieci, które mogą nam pomóc rodzicom w szybszym ich odnalezieniu? Dlaczego tak się dzieje w ogóle?
Jak najbardziej. Dlaczego tak się dzieje? Tak. No w ferworze przychodzenia na plażę, wiadomo, jesteśmy zawerowani, w końcu zaczynamy upragniony urlop. Torby, dzieci, łopatki, cały ten sprzęt, prawda?
Daj Boże, żeby pogoda była jeszcze.
Zgadza się.
Parawany.
Tak, parawany to też.
O tym za chwilę, tak. Mhm.
Także tak, no zdarza się właśnie, że w całym tym ferworze rodzice no po prostu tracą ze wzroku dzieci. Także schemat ten jak najbardziej się powtarza i od razu rozwijając. No panuje zasada, że dziecko jak już jest zagubione, to zawsze idzie z wiatrem, a nigdy pod wiatr. Także taki apel ode mnie, żeby pamiętać, jeśli już bierzemy się za poszukiwania, to żeby wziąć pod uwagę to, że dziecko będzie szło z wiatrem, ponieważ tak mu jest łatwiej.
O, to o tym nie wiedziałem.
No widzisz? Teraz już wiesz.
Dlatego ja się nie zgubiłem, bo ja zawsze pod wiatr chodziłem.
<laughs>
<laughs> Ale to tak naprawdę to jest taki schemat powtarzający się, że idzie z wiatrem.
No, przez lata obserwujemy taką tendencję, zdecydowanie. Takie
Najdłuższą trasę, jakie dziecko pokonało, te, które się zgubiło. Macie takie informacje? Czy to było 6 km, 8, 10?
bardzo długie odległości.
Bardzo lubię.
Z kąpieliska we Władysławowie z powodzeniem idzie w stronę Rozewia i idzie, idzie tak długo, aż ktoś go nie zatrzyma.
Mhm.
Często plażowicze wykazują się dużym zainteresowaniem i zatrzymują takie dziecko, no ale bywa, że dopiero służby muszą interweniować.
Takim bezpieczeństwem, parasolem ochronnym, może nie parasolem, a opaską ochronną, to jest chyba coś, co może to dziecko uratować i przyspieszyć kontakt przede wszystkim z rodzicem. Dlaczego te opaski z numerem kontaktowym przy dzieciach są dziś tak istotne właśnie na plaży? Jak wygląda procedura, kiedy ratownik znajduje dziecko z taką opaską?
Tak, zacznijmy od tego, że najczęściej gubią się dzieci, które tych opasek nie mają. Ale jak już uda się, rodzice wykażą się na tyle dużą przezornością i dziecko faktycznie tą opaskę ma, no to na takiej opasce założonej na rączkę czy na nóżkę jest numer kontaktowy do rodzica, który bardzo usprawnia naszą akcję ratunkową. Po prostu znajdujemy takie dziecko, czy dziecko jest do nas doprowadzane przez plażowicza, patrzymy, jest numer, dzwonimy, informujemy, gdzie dziecko się znajduje.
Czy wy takie opaski rozdajecie co roku na plażach, na przykład w Pucku, w Mechelinkach, w Rewie?
Tak, są takie akcje zarówno z policją, jak i ratownicy wodni w ramach akcji Bezpieczne Wakacje i właśnie takie akcje prewencyjne rozdają bezpłatnie opaski.
Czy rodzice chętnie biorą to, chętnie to przy was wypełniają te dane kontaktowe, czy a, dziękuję i do kieszeni?
Tak, korzystając z okazji, to właśnie, to nie jest tylko prezent od nas, tylko zawsze proszę, jeśli już dajemy coś takiego, to proszę to wykorzystać, wypisać swój numer telefonu, numer telefonu partnera, małżonki i faktycznie zapiąć na rączkę, a nie od razu schować do plecaka.
Żeby ten kontakt był.
Tak.
No właśnie, ale drodzy rodzice, nie czekajmy na prezent, tylko taką opaskę można samemu też zrobić, napisać swój numer telefonu i będzie bezpiecznie. Jakie miejsca nad wodą są uznawane za najbardziej, najniebezpieczniejsze takie do kąpieli i po czym możemy rozpoznać jako plażowicze? Czy wystarczy obecność flagi i ratownika, czy warto zwrócić uwagę na coś jeszcze?
Warto zwrócić uwagę, przede wszystkim kąpmy się tylko na kąpieliskach strzeżonych, wtedy, kiedy ratownik jest w pracy. Pozwolę sobie przypomnieć, że flaga biała oznacza, że kąpiel jest dozwolona, flaga czerwona to oznacza absolutny zakaz kąpieli i jeśli wywieszamy i decydujemy się na to, żeby flagę czerwoną wywiesić, to nie jest nasza fanaberia, tylko faktycznie jest to uzasadnione. Ratownicy są to osoby kompetentne i zawsze, tak jak mówię, ta flaga czerwona będzie uzasadniona. No oczywiście odradzam kąpiel przy budowlach hydrotechnicznych, przy falochronach przede wszystkim. To, że jest duża fala i fajnie wydaje się nam będzie skakać przez nie, no to nie zawsze jest dobry pomysł.
Czy duża fala jest w przypadku kitesurferów, windsurferów, ona jest jak najbardziej jest wskazana.
Jest wskazana.
Pożądana.
Tak.
Natomiast do kąpieli nie.
Nie, zdecydowanie odradzam.
Nawet dla tego, który potrafi świetnie pływać.
Tak.
Jak Artur Wojdat na przykład kiedyś. Gdzie takie miejsca są bezpieczne, pani ratownik, jeżeli chodzi tutaj o Nordę, o powiat, powiedzmy, pucki?
Zapraszamy na kąpieliska strzeżone do Rewy. Są tam dwa kąpieliska, w Mechelinkach jedno, w Pucku jedno, dalej do góry Władysławowo, 5 kąpielisk i także jest gdzie wypoczywać, nie ma potrzeby, żeby chodzić we własnym zakresie na obszary niestrzeżone.
To zanim przejdziemy do tego bezpieczeństwa na plaży, co robić, czego nie, ja bym chciał zapytać o to, jakim sprzętem ratowniczym dysponujecie dziś jako ratownicy WOPR na tych kąpieliskach, jakie nowoczesne technologie są, czy drony wykorzystujecie na przykład, no bo łączność radiowa to na porządku dziennym. One pomagają w szybkiej reakcji na zagrożenie?
Tak, zdecydowanie. Nie każde kąpielisko, rzecz jasna, jest wyposażone w dron, bo przede wszystkim tak, operator drona jest niezbędny, ale tak, polskie ratownictwo wodne już rozwija się i tak, drony są używane. No niemniej jednak, tak jak pan wspomniał, łączność radiowa jest już standardem, wpływa na szybkość reakcji, łodzie motorowodne, skutery wodne, także jak najbardziej powoli jest to światowy poziom.
A jakie podstawowe zasady bezpieczeństwa powinien znać i stosować każdy, kto wchodzi do wody, niezależnie od wieku, umiejętności pływackich czy też pogody?
To pierwsza ta flaga przede wszystkim.
Flaga, tak.
Flaga biała. I wtedy wchodzimy.
Flaga biała, tak.
Mhm.
Brak flagi oznacza, że ratownika na kąpielisku nie ma i to, że wchodzimy na kąpielisko, kiedy nie ma flagi, czyli nie ma ratownika, nie znaczy, że będzie tam bezpiecznie, prawda? Także przede wszystkim biała flaga. Warto zapoznać się z regulaminem kąpieliska, kiedy wchodzimy, z pogodą, jaka jest temperatura wody. No, <laughs> rozwijając to, no nie należy nigdy wchodzić po alkoholu, co wiadomo, nawet małe piwo może wpłynąć na czas reakcji i ograniczenie naszych umiejętności pływackich. No i pamiętajmy, woda to żywioł, także nawet jeśli pływamy świetnie, albo wydaje nam się, że pływamy świetnie na pływalni, to niekoniecznie tak samo będzie w morzu czy w zatoce.
To jest inny żywioł, jeżeli chodzi o basen, jezioro i nawet wodę morską.
Tak jest, nawet no, zatoka różni się od morza, także uczulam, żeby zawsze brać poprawkę, że morze jest nieprzewidywalne, także
Panie ratownik, co powinniśmy zrobić my jako świadkowie na przykład wypadków w wodzie, zdarzenia takiego, czy zawsze próbować samodzielnej akcji ratunkowej, czy jednak najpierw wezwać pomoc i jak wygląda taka wzorowa reakcja osoby postronnej w takiej sytuacji? Jak się zachować?
nie. Zdecydowanie odradzam samodzielną pomoc. Przede wszystkim wzywamy pomoc, czyli głośno krzyczymy, że człowiek tonie, wzywamy pomoc. Wzywamy numer 112 lub numer dedykowany do pomocy nad wodą 601 100 100. Jest to numer ratunkowy nad wodą. Jeśli mamy coś pod ręką, coś, co unosi się na wodzie, koło ratunkowe, może coś, co utrzyma się na powierzchni, staramy się to dorzucić do tonącego, a tylko jeśli jesteśmy zapoznani z technikami ratowniczymi, no to wtedy jesteśmy w stanie podjąć taką osobę, ale nigdy sami nie wchodzimy, ponieważ tonący będzie starał się nas zatopić.
Tonące brzytwy się chwyta.
Tak jest.
No może to być jeszcze bardziej niebezpieczne. Wspomniała Pani 112 albo ten numer alarmowy 601 100 100. Co się dzieje od momentu, gdy plażowicz zgłosi zaginięcie dziecka lub inne zagrożenie? Jak szybko rozpoczyna się realna akcja ratunkowa?
Bardzo szybko, czas reakcji jest dużo, czas akcji, podjęcia akcji ratunkowej jest bardzo skrócony. Numer 601 100 100 jest to ogólnopolski numer ratunkowy nad wodą. Łączy nas z Centrum Koordynacji w Sopocie. Takich centrów jest w Polsce 6, między innymi w Giżycku, w Szczecinie. No i dyspozytor z CKRW, czyli z Centrum Koordynacji Ratownictwa Wodnego, dysponuje, ponieważ ma mapę ze wszystkimi numerami do wszystkich koordynatorów kąpielisk, także czy to będzie się działo właśnie w Rewie, czy w Łebie, czy w Ustce, on nas przełączy do odpowiedniego zespołu ratowniczego.
Czy my jako plażowicze już teraz coraz bardziej lepiej kulturalnie zachowujemy się na plażach? Jest ta tendencja taka tego, że no nie uprzykrzamy życia wam, ratownikom, że nie podchodzimy, panie ratowniku, pan wywiesi tą białą flagę, no bo wisi czerwona, przyjechaliśmy, nie wiem, z południa Polski, chcemy wejść do tej wody. Alkohol, o którym pani wspomniała. No i te parawany, jak to wygląda teraz?
No niektóre rzeczy się nie zmieniają. Mimo naszych apeli problem parawanów jest co roku. Odnoszę wrażenie, że parawany nie służą już do ochraniania przed wiatrem, raczej do grodzenia się i wyznaczania sobie takiego terenu. Odradzam, apeluję, żeby może zmniejszyć ilość tych parawanów. One wpływają też na komfort naszej pracy.
Czyli nie robić sobie apartamentu 15 metrów kwadratowych, tylko po prostu rzeczywiście odsłonić się od wiatru. A czy wy jako ratownicy możecie powiedzieć, proszę tego tu nie stawiać, tego parawanu, bo on może przeszkodzić? Macie tak, możecie.
Tak, możemy.
I słuchają tego, czy pogadaliście sobie i dalej on stoi?
Możemy. Nie, ludzie stosują się, plażowicze są współpracujący, także jeśli zwracamy uwagę, to zazwyczaj stosują się do naszych próśb.
Mhm.
Ale a propos parawany, istnieje też coś takiego jak tak zwany korytarz życia, bo czasami też ekipa musi wjechać czy z jakimiś noszami, czy nawet karetka gdzieś podjechać i przez te parawany wjechać nie może.
Tak, jest to właśnie, między innymi to jest też duże utrudnienie, jednak wtedy my musimy torować drogę dla karetki czy dla śmigłowca, kiedy trzeba przygotować ogromne lądowisko, także no, te parawany naprawdę utrudniają.
Ja chciałam jeszcze zapytać o jedno, bo w związku z tym, że to akurat może na ratowników medycznych często są napaście, czy wy jako ratownicy wodni napotykacie na takie też niebezpieczne sytuacje ze strony, powiedzmy, awanturujących się pijanych turystów?
Ubliżają wam, dochodzi do na przykład dochodzi do rękoczynów
Bywały sytuacje, że dochodziło do rękoczynów, kiedy przy czerwonej fladze na kąpielisku niestrzeżonym musieliśmy wyciągać mężczyznę z wody. No, wtedy pięć osób, pięciu ratowników próbowało go wyciągnąć. Okazało się, że mężczyzna ten był pod wpływem narkotyków, alkoholu i po prostu uparł się, że będzie kąpał się.
i się wykąpał, ale z waszą pomocą.
A czy taki delikwent, jeżeli można tak nazwać, awanturujący się, tutaj pani wspomniała 5 ratowników, go wynosiło, czy pod wpływem narkotyków, alkoholu potem ponosi jakieś konsekwencje?
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Jest na narażanie życia swojego. On zachęca, że tak powiem, swoją postawą, swoim wchodzeniem do wody inne osoby do wchodzenia do wody. No i przede wszystkim my jesteśmy funkcjonariuszami publicznymi, pełniąc swoją funkcję, także jak najbardziej.
Pani Magdaleno, to co każdy z nas może zrobić jako plażowicz, by wspierać bezpieczeństwo na kąpielisku, no i nie przeszkadzać w pracy ratownikom wam, czy też są jakieś proste zasady, o których często zapominamy? I współtowarzyszom oczywiście na plaży. Żeby te plażowanie, żeby ten relaks na plaży był naprawdę w 100% wykorzystany.
Powtórzę, przede wszystkim myśleć o bezpieczeństwie swoim, pilnować dzieci, zaopatrzyć się w opaskę, pić dużo wody, bo zdarza się, że przychodzimy do pani, która zemdlała i okazuje się, że jest godzina 14, pełne słońce, a ona od rana nic nie piła albo piła tylko herbatę na kwaterze. Także takie podstawowe rzeczy, zwrócić uwagę na inne osoby, które wypoczywają obok nas, czy są tam jakieś niechciane zachowania.
Myśleć o sobie, ale też o innych.
Koordynator kąpielisk w Mechelinkach i w Rewie. Co roku coraz więcej ludzi przyjeżdża na tę plażę?
Tak, zdecydowanie.
Mhm.
Gmina bardzo się rozwija, kąpieliska, ich atrakcyjność wzrasta. W Rewie mamy dwa kąpieliska strzeżone, w Mechelinkach jedno, także zapewniam, że będzie bezpiecznie i serdecznie zapraszam.
Czy panią ratownik będzie można tam spotkać?
Będzie, chętnie przywitam się.
Jeszcze tylko tak na zakończenie chciałam zapytać o statystyki. Jak to wygląda z roku na rok? Czy jednak jesteśmy bezpieczniejsi nad wodą i stosujemy się do poleceń, czy jednak tych utonięć jest więcej z roku na rok?
Więcej ich nie ma, ale tak, no niestety tych utonięć, one cały czas są, także głównym powodem utonięć jest alkohol, brawura, no
I pomimo apeli naprawdę ludzie jeszcze takie rzeczy robią?
niestety.
Niestety. Dobrze, to na koniec, tak, najmilsze wspomnienie, najmilsza chwila z pani kariery jako ratownika.
Za każdym razem, kiedy uda się kogoś uratować, ta osoba przychodzi i dziękuję i to myślę, że wszyscy ratownicy się zgodzą, to jest dla nas najprzyjemniejsze.
A jak długo pracuje pani w zawodzie?
Ponad 10 lat.
Czy gdyby 10 lat temu ktoś pani zaproponował stanowisko ratownika, powiedziałaby pani tak?
Pięknie.
Zdecydowanie.
Powtórzyłaby pani to. Co jest takiego fajnego?
Jak najbardziej. Kontakt z ludźmi, woda, słońce, to, że plaża jest taka nieprzewidywalna.
A to, że przez 8 godzin się opalacie? Nie? <laughs> Nie? No macie te wieżyczki fajne, fajne teraz porobili jak w Stanach Zjednoczonych, czy też na innych plażach, na przykład w serialu Słoneczny Patrol, takie domki, to wygląda to elegancko.
Wygląda elegancko, ale podkreślam, że my jesteśmy na plaży też wtedy, kiedy jest największa wichura i największy deszcz.
I wtedy pracujecie.
Też wtedy jesteśmy. Ratownik wtedy nie śpi, jest bez względu na pogodę i bez względu na flagę.
Co was najbardziej wkurza?
No niestosowanie się do poleceń, czyli to, że właśnie przychodzą do nas zagubione dzieci, że musimy zamiast koncentrować się na wodzie, zajmować się dziećmi. To, że no ludzie właśnie nie stosują się do tego powszechnie utartego
Regulaminu, który obowiązuje?
regulaminu, tak.
Od dzisiaj, właściwie od poniedziałku tak naprawdę oficjalnie rozpoczynają się wakacje. Jakby pani przemówiła do tych nierozsądnych rodziców, czy też do dzieciaczków?
No, szanowni państwo, przyjechaliście w komplecie, to i wróćcie w komplecie.
Krótko i na temat, i zwięźle.
A ja bym dodała jeszcze wpuszczać na plażę wszystkich w krawatach, bo klient w krawacie jest mniej awanturujący się.
W krawacie jest mniej awanturujący się, ale weź idź na plażę w krawacie.
Ale to taki cieniutki możesz nawiązać.
Taki śledzik, nie?
No i tu na przykład numer kontaktowy od razu na krawacie.
Pani Magdaleno, a pani urlop, czy nie? Czy w sezonie praca?
W sezonie wraca, tak jest.
Dopiero później urlop. Nad wodą.
Nad wodą, tak.
<laughs>
Magdalena Wierzcholska, ratownik wodny oraz koordynator kąpielisk w Mechelinkach i Rewie była dzisiaj naszym i Państwa gościem. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Radio Kaszëbë.